Siemano, zapraszam wszystkich zainteresowanych do wzięcia udziału w cyklu letniego Grand Prix dla widzów. Aby wziąć udział w zawodach, musicie zasubskrybować kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie, oraz dołączyć na mój serwer Discord, do którego linka będziecie mieli w opisie. Na serwerze Discord będziecie mogli się zapisywać do tego letniego Grand Prix. Nie ma limitów, nie ma ograniczeń, każdy może, kto chce, wziąć udział w tych zawodach. Zapraszam serdecznie, mam nadzieję, że będzie dosyć spora frekwencja, mimo że jest środek lata, ale liczę na Was, że będziecie chętni, będzie jakakolwiek aktywność. Jeżeli chodzi o skocznie, jeszcze nie wiem, jakie będą występowały w tym cyklu. Jeżeli macie swoje propozycje, pomysły, chcieli zobaczyć dane skocznie w letnim Grand Prix, no to możecie pisać swoje propozycje w sekcji komentarzy pod tym filmem. Przejrzę, przemyślę i zobaczymy. No, może któreś z tych skoczni dodam, jeżeli uznam, że będą warte tego. I to tyle. Mam nadzieję jeszcze raz, że jak najwięcej osób będzie chciało wziąć udział w letnim Grand Prix dla widzów. Przypominam, żeby aby wziąć udział w tych zawodach, musicie subskrybować kanał oraz dołączyć na serwer Discord, do którego macie linka w opisie i tam będą zapisy. Zapisów nie ma na YouTubie, jedynie się zapisujecie na moim serwerze Discord. Żeby nie było, że czegoś nie dopowiedziałem, a będą zapisy na YouTubie. Dziękuję za wysłuchanie i do zobaczenia. Pozdrawiam.